Dobre piwo, dobra czekolada. To będzie dobry filmik. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj pijemy jedno z najlepszych polskich piw według Untappda.
Tak. I do tego czekolada, która została stworzona właśnie na potrzeby sparowania z tym piwem. Jest to czekolada z syropem klonowym, wanilią, kokosem, a piwo jest, zgadnijcie, z syropem klonowym, wanilią, kokosem. I jest to 3rd Anniversary Funky Fluid, piwo warzone na ich trzecią rocznicę. I co mnie zaskoczyło, że po takich dodatkach bym się spodziewał, że no to będzie Imperial Stout, a nie, to jest Barley Wine.
Tak, Double Bourbon Barrel Aged.
Leżakowany w beczkach po Maker's Mark i Four Roses. Czyli generalnie spodziewam się, jak to tworzymy, to będzie buchało wanilią, kokosem, no bo i wanilia, i kokos są i dodane, i są mocno zaznaczone w aromatach tych dwóch bourbonów.
Tak, a dodatkowo Funky Fluid też jest znany z tego, że robi piwa, które buchają różnymi aromatami.
To jest takie specjalne. Aha, będzie wesoło teraz. O, jak pięknie się kruszy. Piwo otworzyłem w kuchni, bo niestety lak jest z tych mocno kruszących się. Jest ładny, jest
Różowy z brokatem.
z brokacikiem. Ale jest kruszące się. Nie lubię. Nie lubię tego kruszącego się cholerstwa.
Nikt go nie lubi.
Piwo zapowiada się słodko, 30 BLG, 12 alko, goryczka 1 na 5. No jest barley wine'owa, brązowa, klarowne. To fajnie.
Już po zapachu można się domyślać, że będzie bardzo słodkie, bo ma zapach...
No jest bardzo słodki.
Mam wrażenie, że czuć syrop klonowy wyraźnie w tym aromacie.
Tak.
Jest kokos, ale głównie syrop klonowy, wanilia to są takie dominujące aromaty.
No pachnie bardzo, ale naprawdę bardzo słodko. Ciekawe, czy będzie wytrawne.
<laughs>
Nie. Jest przede wszystkim słodkie, bardzo deserowe. Czuć wszystkie te dodatki, ale właśnie mam wrażenie, że syrop klonowy najbardziej się wybija i też pozostaje na finiszu taka słodycz klonowa. A akurat syrop klonowy wiemy, jak smakuje, bo stosujemy.
<laughs> Ale wanilia i kokos też wiemy, jak smakuje.
Tak. Bo czasami stosujemy do naleśniczków i innych takich.
Tak.
Albo po prostu pijemy z butelki. Plup, plup.
Na szoty. Nigdy nie piłeś syropu klonowego na szoty? No, piwo jest słodkie, wyklejające.
Ale są tu też takie aromaty toffee typowe dla barley wine, chociaż to może być po prostu wanilia i tak tylko mi się kojarzy z toffee.
Na pewno w tym piwie się dużo dzieje. Dużo aromatów. Jest bogate. Można tutaj sobie niuchać i wyczuwać inne nutki, które tam gdzieś się na drugim, trzecim planie czają. Jest to piwo zdecydowanie deserowe. Goryczki jakiejkolwiek. No nie, tutaj jej nie ma. Teraz czas coś zjeść. Mamy tutaj czekoladę ciemną, minimum 67% masy kakaowej, z dodatkiem chipsów kokosowych, syropu klonowego, wanilii Madagaskar Bourbon. Zrobione przez Beskid Chocolate w Węgierskiej Górce.
Jedliśmy trochę czekolad od nich, jak byliśmy w Pincie, tak.
Na Pinta Party mieli swoje stoisko i to, co tam sprzedawali, to naprawdę porządna, porządna czekolada. Kupiliśmy ze dwie czekolady i prażone ziarna kakaowca, które uważam są świetną przekąską. Też dlatego, że są tak intensywne w smaku, że nie można ich zjeść dużo naraz.
Mhm.
To nie takie jak jakieś chipsy, które po prostu się je, je, aż się zje. Tylko po prostu jesz jedno, drugie, piąte, dobra, koniec, więcej nie mogę.
Na piąte, ja już po jednym dziękuję.
Nie, piąte spokojnie jestem w stanie zjeść. Ale dziesiąte już nie. Zdarza nam się zjeść czasem czekoladę, ale tutaj mam instrukcję, jak jeść dobrze czekoladę. Przepłukanie podniebienia czystą wodą.
A, prawie.
Prawie. Odłam kostkę, przysłuchując się charakterystycznemu trzaśnięciu. Słyszymy folię. Powąchaj. I teraz ważne. Połóż czekoladę na języku i nie gryź jej. Pozwól, by powoli rozpływała się po całym podniebieniu i języku. Więc to właśnie zrobimy.
To jest czekolada, która ma 66% bodajże, tak? Więc nie jest taka super mocno gorzka. Jest trochę śmietankowa.
Jej, mój kawałek się rozpuścił. Jejku, jakby jeść czekoladę w ten sposób, to taka tabliczka to na godzinę starczy, albo i dłużej.
Dłużej.
Dłużej. No oczywiście po tej czekoladzie piwo ma troszeczkę inny charakter, ale tak generalnie często się zdarza, jeżeli parujemy jakieś jedzenie z piwem, to wzięcie gryza i łyk albo na odwrót powoduje, że możemy wyczuć coś innego ciekawego.
No tutaj trochę bardziej owocowo mi się, mam wrażenie, że zrobiło od tego. No, czekolada jest bardziej gorzka niż piwo.
<laughs> Tak.
I fajnie, że ten kokos jest w postaci takich dużych, chrupiących kawałeczków. No, to jest dobra czekolada, no. Bardzo dobra czekolada. Nie ma tutaj zaskoczenia chyba wielkiego. A więc zostało nam dużo czekolady i w ten sposób będziemy ją jeść jeszcze pół dnia.
<laughs> Tak.
Zdecydowanie szybciej wypiłem piwo.
Tak, ale piwo też nie jest do takiego super szybkiego wypicia i wydaje mi się, że taka buteleczka na dwie osoby jest optymalna, a nawet jeżeli byłoby na więcej niż dwie osoby, to też byłoby okej.
Oj, no tak. Mhm.
Bo jest to naprawdę bardzo słodkie, bardzo intensywne piwo, także spokojnie można to rozłożyć na kilka osób.
No, taki panelik 50 ml do szczęścia wystarczy. Oczywiście można wypić więcej, jak ktoś chce, no czemu nie? Tak jak my teraz. Już browar Funky Fluid swój urodziny już miał kawałek czasu temu, to składanie teraz życzeń urodzinowych trochę nie będzie miało sensu, ale zawsze możemy życzyć, bo czemu nie? Więc wszystkiego najlepszego browarze Funky Fluid, wszystkiego najlepszego Beskid Chocolate, wszystkiego najlepszego światu. Kochajcie się i pijcie dobre piwa.
A my się widzimy.
Za czas jakiś.